Pogrzeb Felicjana Andrzejczaka. Dopiero po ostatnim pożegnaniu muzyka wiadomo, z czym Krzysztof Cugowski przyszedł na cmentarz. Muzyk królował w latach 80. jako wokalista kultowego zespołu Budka Suflera. To on wylansował takie przeboje jak m.in. Jolka, Jolka pamiętasz, Czas ołowiu czy Noc Komety. Choć zakończył współpracę z grupą w 1983 roku, nadal występował jako solowy artysta. 17 września pojawiła się smutna wiadomość o śmierci Felicjana Andrzejczaka. W ostatnich latach artysta walczył z rakiem. Przyczyną zgonu miał być jednak udar, o czym zawiadomił Krzysztof Cugowski. Od dłuższego czasu zmagał się z ciężką chorobą. Lekarze byli jednak optymistyczni. Niestety we wtorek doszło do tragedii, powiedziała Światu Gwiazd osoba z otoczenia muzyka. Pogrzeb wokalisty Budki Suflera zaplanowano na 23 września. Uroczystości w kościele rozpoczęły się dokładnie o 12:30. O tej godzinie w wielu polskich stacjach radiowych wybrzmiał jego największy przebój Jolka. Jolka pamiętasz. Pogrzeb Felicjana Andrzejczaka odbył się w Świebodzinie, czyli miejscowości, gdzie mieszkał wspólnie z żoną i dziećmi. Msza święta rozpoczęła się o godzinie 12:30 w kościele NMP Królowej Polskie. Po nabożeństwie uroczystości pogrzebowe przeniosą na cmentarz komunalny przy ulicy Łęgowskiej 6. Przed kościołem zgromadziły się tłumy fanów, ale nie zabrakło też muzyków Budki Suflera. Legendarnego muzyka pożegnały prawdziwe tłumy. Oprócz jego bliskich i przyjaciół z show biznesu nie zabrakło też fanów i mieszkańców Świebodzina, którzy tłumnie żegnali swojego krajana. Na pogrzebie pojawił się cały skład Budki Suflera i Krzysztof Cugowski. Przyjaciele, którzy niegdyś wspólnie tworzyli zespół, nie zdecydowali się jednak na jeden wieniec. Oddzielne kwiaty przy grobie Felicjana Andrzejczaka złożyli obecni członkowie zespołu, a wieniec z czerwonych róż pojawił się od Krzysztofa Cugowskiego. Na wstążce widniał przejmujący napis: Krzysztof Cugowski z zespołem mistrzów, widać na białej szarfie. Poniżej zdjęcia grobu Felicjana Andrzejczaka, które zostały udostępnione dzięki uprzejmości portalu zlotascena.pl.